Wstyd. Jak przezwyciężyć wstyd, by być wolnym? Cytat. Ci, którzy patrzą na Niego, promienieją radością, a ich oblicza nie zapłoną wstydem. Księga Psalmów, Psalm 34, werset 6. Jeśli więc Syn was wyzwoli, wówczas będziecie rzeczywiście wolni. Ewangelia według Jana, rozdział 8, werset 36. Refleksja. Wstyd może stać się więzieniem, które ogranicza człowieka i nie pozwala mu żyć w pełni. Może powodować, że unika relacji, bo boi się odrzucenia, lub że rezygnuje z marzeń, bo nie wierzy w swoją wartość. Jednak Jezus przyszedł, aby wyzwolić człowieka, nie tylko od grzechu, ale także od fałszywych przekonań o sobie samym. Bóg nie chce, byśmy żyli w cieniu wstydu. Chce, byśmy odkryli, że nasza wartość nie zależy od przeszłości, błędów czy opinii innych. Wolność od wstydu nie polega na ignorowaniu swoich błędów, ale na przyjęciu prawdy, że Bóg daje każdemu nowy początek. Jak przezwyciężyć wstyd? Przestać żyć przeszłością. Nie można zmienić tego, co było, ale można podjąć decyzję, jak żyć dzisiaj. Przyjąć Bożą miłość. Bóg zna każdą słabość, a mimo to nie przestaje kochać. Zmierzyć się z wstydem. Unikanie go sprawia, że rośnie, ale otwarte przyznanie się do swoich uczuć daje wolność. Jakie kroki pomagają odzyskać wolność? Przebaczenie sobie. Bóg już przebaczył, teraz trzeba przyjąć Jego przebaczenie także wobec siebie. Szukanie prawdy. Zamiast wierzyć w kłamstwa o sobie, warto zapytać, jak widzi nas Bóg. Modlitwa o uzdrowienie serca. Jezus przyszedł, by uzdrowić tych, którzy mają złamane serca i przywrócić im radość życia. Czy pozwalam, by wstyd definiował moje życie? Czy wierzę, że w Bogu mogę znaleźć wolność od swoich ograniczeń? Bóg nie chce, byśmy żyli w poczuciu winy i wstydu. Chce, byśmy odnaleźli wolność w Jego miłości i prawdzie. Pokój i radość niech będą z Tobą.